Czołgiem, a dzisiaj z innej perspektywy o sprawach poważnych. Jeżdżąc po drogach dochodzę do wniosku, że ogólnie ludzie mają problem z stosowaniem się do sygnalizacji świetlnej. Jak jeszcze światło czerwone, zielone ogarniają, sygnał żółty, różnie bywa, to już bardziej skomplikowane układy sygnalizacji świetlnej to jest totalna masakra i dramat. No to dzisiaj mamy taką sytuację, czerwone światło, ale my chcemy pojechać w prawo i mamy taką zieloną strzałkę. Możemy? Możemy. Jest to sygnał warunkowy S2 i pozwala nam on wjechać pomimo nadawania do naszego kierunku ruchu sygnału czerwonego na skrzyżowanie i pojechanie w tym kierunku, który ta strzałka wskazuje. Ale jak sama nazwa wskazuje, jest to sygnał warunkowy. W związku z tym trzeba spełnić oczywiście pewne warunki, żeby z niego skorzystać. Pierwszy to taki, że ustępujemy pierwszeństwa wszystkim uczestnikom ruchu, którzy w tym czasie mają sygnał zielony, czyli piesi, rowerzyści i oczywiście samochody, tramwaje. Natomiast jaki jeszcze obowiązek trzeba spełnić? Przed tym sygnalizatorem, zgodnie z obowiązującymi przepisami, obligatoryjnie musimy się zatrzymać i dopiero z pełnego zatrzymania, a nie jest tam przyhamowania, możemy kontynuować jazdę. Czyli jak widzimy taki sygnał, zatrzymujemy się, dopiero ruszamy i kontynuujemy jazdę, ustępując pierwszeństwa wszystkim uczestnikom ruchu, którzy mają w tym czasie sygnał zielony. Nie inaczej. Nie dodajemy gazu jak większość kierujących, bo trzeba przejechać szybciej. Nie? Bardzo często w takich sytuacjach dochodzi do najechań na tył samochodów, których kierowcy zachowali się prawidłowo, czyli się zatrzymali, a ten oczywiście z tyłu, widząc już, że ma zieloną strzałę, no to trója, redukcja na tróję i gaz do dechy. Tak nie robimy. Nie warto. Trzymajcie się ciepło, korzystajcie z dróg ostrożnie i bezpiecznie. Z głową przede wszystkim. Na razie.
Masz mieć w dupie paragrafy.